Witajcie w nowym vlogu.
Hejka.
Tym razem pokazujemy Wam miasto. A jakie miasto?
Budapeszt.
Dokładnie, piękny Budapeszt, który zachwyca architekturą oraz piękną pogodą. Mimo że jest trochę wietrznie niemalże jak na oceanie, to jest Antek bardzo i bardzo upalnie wręcz można powiedzieć.
Bardzo cieplutko. Mega słońce świeci.
Dokładnie, a jak wiecie, my słońce i upały kochamy. Nam nigdy nie jest za gorąco, wręcz nam jest zawsze co?
Za zimno.
Za zimno. My kochamy ciepło, także bądźcie z nami do końca, żeby obejrzeć.
Piękną podróż do Budapesztu.
Dokładnie. Dużo niżej położone niż to nasze w Warszawie, dużo, dużo głębiej. I tak wygląda metro. Mniej nowocześnie, mniej modernistycznie niż w Warszawie. Bardziej zabytkowo i bardziej tak z klimatem, że tak powiem. Taka fajna rzeźba pieska. O. Idziemy na basztę rybacką.
A z tej strony, kochani, macie widok na parlament, który otoczony jest rzeką Dunaj. Pogoda nam dopisuje. Jest pięknie, ciepło, upalnie. Piękne widoki. Z baszty rybackiej dookoła to są takie różne wieżyczki. Możecie zobaczyć. Budapeszt jest zachwycający. A z tej strony widać panoramę miasta. Widać mosty, których jest tutaj kilkanaście. Pogoda zachwyca, jest bardzo też dużo turystów. Także musicie koniecznie zobaczyć kiedyś Budapeszt i tutaj przyjechać, przylecieć. A tutaj na chwilę ukrywamy się w takiej kapliczce. Zobaczcie, jakie piękne widoki.
Matrioszka Michael Jackson, mój idol. I w środku są inne Michaele, już pokazuję. Michaele w różnych okresach swojego wieku. Michael Jackson, mój idol, I love Michael Jackson. A teraz zmierzamy do zamku, gdzie będzie przepiękna fontanna, niemalże taka prawie jak we Włoszech. O proszę.
Patrzcie, jaka piękna brama.
A z tej strony taki pan pilnuje bramy. Jest tak pięknie, zobaczcie, co maluje się na niebie. Jakie piękne cuda. I tutaj się czuję tak. To miejsce mi przypomina Tamkę właśnie w Warszawie. Tam często na Tamce robiliśmy zdjęcia i właśnie tutaj się czuję, jakbym była na Tamce w Warszawie, tam przy Muzeum Chopina. Także trochę tak po warszawsku się czuję. Jemy ja Cezar z krewetkami. Tutaj taki mam drineczek. Antek nie pije, więc woda. I wegetariański burger. Tutaj nie było takiej typowo kuchni węgierskiej. A jesteśmy w pięknym miejscu, bo jesteśmy tutaj właśnie na baszcie z widokiem na parlament. Bo inne restauracje to takie sieciówki włoskie, a trochę głupio będąc na Węgrzech jeść włoską kuchnię. Co prawda ta też nie jest typowo węgierska, bo jak byliśmy w typowo węgierskich restauracjach, to tam jest wszystko z mięsem i tylko chyba jedną pastę podają, czyli jeden makaron bez mięsa. Tak, Antek? Tak, Antek? Bo tak to mają wszystko z mięsem, ta kuchnia taka jest właśnie dużo mięsa, tłusta, a my jak wiecie mięsa nie jemy. No z wyjątkiem, tak jak tutaj widać, krewetek, ryb, owoców morza. Czasami sobie na to pozwalamy. Smacznego, skarbie.
Smacznego.
Cheers, wasze zdrowie, za wakacje, za podróże i za was. A w tym roku trochę będziemy tutaj wam pokazywać podróżniczych smaczków. W sierpniu ruszamy jeszcze dalej, także oglądajcie nas tutaj na bieżąco. No i za te wakacje, zdrówko!
Budapeszt nocą.
Katedra, church, kościół. Kłódki zakochanych, kłódki miłości. My nie mamy swoich, żeby zostawić, ale jest ich tutaj od groma. Dużo zakochanych par widać odwiedziło to miejsce w Budapeszcie. No słuchajcie, niesamowite. Hard Rock Cafe i co za strój Michaela Jacksona z 76 roku. Z Jacksons, The Jacksons.
Poplamiony jeszcze. Patrzcie, jaka to plama jest na kolanie.
Proszę, proszę, no co to za wyjazd pełen Michaela Jacksona.
I obok Cher.
I obok Cher, ale dla mnie najważniejszy jest Michael. O wow, najpierw matrioszki Michael Jackson, a patrzcie, co tutaj jest. Antek, nie mamy świeczki, lampki, zapalniczki, bo nie palimy papierosów, żeby zapalić. Michael Jackson, mój idol największy na świecie, kocham go. Ojeju, Michael, Michael, wow, Michael, wow. Jestem w szoku, oni go tutaj muszą kochać. Drzewem. Kocham Węgry za to właśnie drzewo i za to, że kochają Michaela tak jak ja. Love Michael Jackson. W tle widać parlament nocą oświetlony, a my dziękujemy, że oglądaliście nas i zostaliście z nami do końca tego filmiku.
Parlament nocą.
Jeśli się podobał,
Like, komentarz, subskrypcja.
to wszystko mile widziane.
Udostępnienie jakieś,
Dokładnie, dziękujemy, że nas oglądaliście. No i co? No i zapraszamy do oglądania naszej kolejnej podróży już niebawem. Gdzie? Nie zdradzimy gdzie.
ale gdzieś daleko.